Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek, dzisiaj znakomita ekipa. Jest Kamil, jest Gabor, Kuba i Haczyk. Są niespodzianki w Lidze Europy, umówmy się. Legia sześć punktów, ma więcej punktów niż wszystkie drużyny razem w grupie. Grupa śmierci dla Legii, grupa, e, można powiedzieć, przyjemności, bo zdobywa punkty jak szalona. I dzisiaj też będą przyjemności, bo oprócz tego, że będziemy między sobą ry- rywalizować, do zgarnięcia będzie trochę siana. Tutaj znajduje się cash w tych kopertach. Za każdego strzelonego gola drużyna wybiera jedną kopertę, otwiera ją, tam jest kasa, zgarnia do kieszeni. Gabor mianowicie za świetne interwencje także będzie mógł wybrać kopertę i zgarnąć siano.
No właśnie.
Masz trochę lepiej, bo jesteś sam, a my dzielimy się kasą na pół. Typujcie wynik tego meczu w komentarzach. Szybki strzał. Napoli Legia.
dwa jeden Legia.
Ja mówię jeden zero Legia.
dwa dwa. jeden jeden.
dwa dwa.
A wy piszcie w komentarzach, a my przechodzimy do wyboru pierwszej sytuacji boiskowej. Kamień, papier, nożyce, jeszcze kto zaczyna? Dobra. Układamy koperty. Jeden. Patrzcie, co się dzieje. Dwa, trzy, cztery. Ja też nie wiem, co się znajduje w kopertach jak coś, bo no to ktoś inny pakował, nie ja. Prosiłem osobę, żeby po prostu można było to zapakować. Znajduje się ogólnie tutaj sto złotych, pięćdziesiąt złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia, jeszcze raz sto, więc jest trochę cashu do wygrania, więc jak najbardziej fajnie, że można dzisiaj zarobić. Na telefonie znajdują się wszystkie konkurencje, numerki od jeden do szesnastu, bo jest szesnaście konkurencji. Ja nie będę wybierał, u mnie będzie wybierał Kamil, no bo układałem tutaj kolejności, więc trochę głupio jakbym wybierał, ale wy zaczynacie to spotkanie. Trzecia minuta w akcji Napoli. W takim razie jest to wolej z dystansu. Powodzenia! Jej! Jakby to wpadło, to bym zaliczył, bo naprawdę podziwiam za, za ruszenie na to. Legia Warszawa w natarciu, ósma minuta spotkania. Wybierz, bo ja znam, ja nie mogę.
Numer osiem.
Dwa na jeden. Musimy zagrać akcję i okiwać jednego z Tygrajków. W akcji Luquinhas i Emreli. Ja Luquinhas. I Emreli! jeden zero i jest koperta. Ja w kopertach też nie wiem, co się znajduje, ale ty wybierz pierwszą kopertę. jeden zero dla Legii. Dobra, otwieramy i na nasze konto wpada cyk, pięćdziesiąt złotych, więc bardzo spoko. Na razie mamy po dwadzieścia pięć, tutaj będzie się nam sumować nasza kwota. No, na razie prowadzimy w meczu i prowadzimy też, jeśli chodzi o nasze zarobki w naszym klubie. Wybierzcie od jeden do szesnastu bez dziesięć i osiem.
siedem.
Wolej z dystansu. <laughs> Gratulacje, kręcimy zabawkę.
Zieliński, jedenasta minuta, Machalski po prawej.
Do wyboru, do koloru wszystkie są białe.
Czyli co, jedenasta minuta, to weźmiemy siódemkę.
A otwórz ty, ja nie będę otwierał za ciebie, co ty?
Ale już jeżdżę.
Brawo, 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 po dziesięć złotych na głowę mają, brawo. Kamil.
Od jeden do szesnastu, let's go.
E, to wybieram nasza druga próba, więc dwójka.
Sam na sam plus war. Kurde, źle wybrałeś. Ja? Na mnie ta odpowiedzialność. Jak Gabor teraz obroni, albo ja przegram kamień papier nożyce w warze, no to on wtedy wybiera kopertę. Inaczej być nie może. Emreli. Dostał. Gabor wyjąłeś, teraz wyjmiesz trochę siana z koperty.
Jedyneczka, musisz mi pomóc, gdyż jestem w sprzęcie. Będę patrzył, czy tutaj nic po drodze nie zginie.
Tak, tak, tak. Wyjmujemy.
No.
Mogło być, powiem tak, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Biorąc pod uwagę, że to jest zero złotych.
Ziarnko. Ziarnko do ziarnka. Spokojnie.
Będzie dużo.
Do sejfu. W końcu sejf!
Numer. Chcesz ode mnie?
Nie, literkę od A do Z.
Eś. trzynaście.
trzynaście.
Szczęśliwa trzynaście.
Wsteczna piłka na szesnasty metr.
Dobrze, damy radę.
No zrobiłem.
Powodzenia. Żartowałem. dwudziesta trzecia. No, wybierz.
Poprzednio się spieraliśmy, czy wziąć konkurencję numer trzynaście czy pięć.
No.
Wzięliśmy trzynastą, więc weźmiemy piątą kopertę.
Uwaga. Tutaj, w kopercie numer pięć znajduje się jeden złoty. Gratulacje, razem wygrywacie po pięćdziesiąt groszy. Nie chcą.
Ja, ja startuję.
No to my weźmiemy, weźmiemy. Były już koperty numer dziesięć, osiem, siedem, dwa, trzynaście.
E, dwunastego marca się urodziłem, to dwanaście.
Zagranie na ścianę.
No i fajnie.
Pięknie. Ty czy ja?
E, ja się podam tego strzału. trzydziesta druga minuta, kolejna sytuacja Legii. Lukinia.
Ale najważniejsze, najważniejsze, że wynik dwa dwa, Legia nadrabia w Neapolu.
Ja bym tą dwunastkę do końca pociągnął.
Biorę dwunastkę.
No, jak ja wybiorę, to wiesz.
pięćdziesiąt złotych. Czyli łącznie mamy po pięćdziesiąt złotych już na banie.
My po dziesięć pięćdziesiąt.
Dobrze, strzelasz, wybierasz koperty, to mi się podoba.
Co może dyszka?
Dyszka była, przecież brałeś w pierwszej konkurencji.
Cztery.
dwa na jeden. No to ja w obronie, nie? Coś zrobię w końcu.
czterdziesta minuta.
Ja nie zdążę wrócić. Już macie złotówkę i dwadzieścia złotych. Teraz możecie wybrać kolejną kopertę, żeby się wzbogacić. Przypominam, że dalej zero złotych.
Kamerzysta nam podpowiedział wcześniej piątkę. Dostaliśmy złotówkę, teraz podpowiedział dziesiątkę. Ufamy mu?
Ja bym zaufał.
Ja bym zaufał.
Ja też.
To dyszkę, dyszkę poproszę.
Na pewno nie chcecie zmienić? Chciałem was poinformować, że teraz dostajecie dziesięć złotych. Brawo! Robicie coraz lepsze kroki. Gratulacje.
Skam, skam.
Gratulacje. dziesięć złotych wpada na konto Haczyka i Kuby. Ej, ale wy jesteście czuby, czemu mu ufać? On nie wie, co jest w tych kopertach. Teraz ja coś mogę zrobić dobrego dla naszej drużyny. Wybierz mi od jeden do szesnastu.
Może dziewięć.
Wrzutka, czyli wrzucasz mi, a ja ładuję. O, to lubię. czterdziesta piąta, tuż przed przerwą. Nie, zrobimy to na serio, ale brawo dla Kamila w komentarzach. czterdziesta piąta, Bartek Slicz. Nie! <laughs> Nie! Gabor, bardzo piękna interwencja. Żałuję, że... No, że nie trafiłem, nie?
Ja nie żałuję, ale na ile ją wycenimy?
To zależy, jaką kopertę wybierzesz. Masz dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, dziewięć, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Zawsze chciałem grać z trzynastką w lidze angielskiej. Tam bramkarze nie, nie bawią się w żadne dwunastki, tam są trzynastkami.
Tak?
Zobaczymy, co to przyniesie.
Na pewno?
No, nie, nie są to interwencja wyceniona na jeden.
Znaczy, kontrakt nie jest za duży, ale spokojnie, tam jeszcze znajdują się stówy.
Dziękuję.
Nie wiem, czemu tego nie wybieracie. Druga część spotkania, wynik do przerwy trzy trzy. A nie, bo my kurde nie trafiliśmy teraz. Do przerwy trzy dwa dla Napoli, ale spokojnie, jest druga połowa, teraz my zaczynamy tą część spotkania. Wybierz numer.
Yy, trzy plus dwa to pięć. Jedziemy piątkę.
Trudna piłka.
Czyli?
Jeden z nas za bramki zagrywa sznytę, drugi przyjmuje, tu touch i strzał. Emreli, czterdziesta szósta. Pało! Możesz brać kopertę, ja już zrobiłem to, co najważniejsze.
Asysta była ładniejsza, ale...
Tak? No to może i tak.
Yy, ja mam faworyta, to jest taka niepozorna czternastka.
I w środku mamy, uwaga, uwaga! dziesięć złotych. Ale zawsze coś, po piąteczce. Wybierz kopertę. Nie, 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 nie. No powiedz numerek.
Dwa.
Było. Zagranie z lewej strony i strzał. W sensie zejście z lewej strony i strzał.
Insigne.
Ładny strzał, Haczyk. Możesz brać kopertę.
Może być drugi?
Może zapytamy się kamerzysty i podpowiem.
Nie, zdecydowanie kamerzysty się już nie pytamy o zdanie. Ja lubię numer siedem, nie wiem, czemu go jeszcze nie wybrałem. Weź, weź, weź. Zaskocz mnie.
Uwaga! Chciałem ogłosić, że tutaj w kopercie numer siedem mamy zero złotych! Brawo! Dalej stówy są tam, ale brawo. Ładny strzał, Haczyk. Musisz wybrać konkurencję dla nas. Było dziesięć, osiem, siedem, dwa, trzynaście, dwanaście, cztery, dziewięć, szesnaście.
jedenaście.
Trudna piłka.
Na pewno chcemy tą kopertę?
Na pewno, na pewno chcemy, na pewno.
Na pewno?
Na pewno.
Może chcesz zmienić?
Nie, zaufam mu. Zaufam, zaufam.
Zmień. Tak?
Zaufam.
Zmień.
Zaufam.
Stóweczka wpada do kieszeni zawodników z Legii Warszawa. Numerek poproszę.
Haczyk losuj, bo ja nie chcę.
Rzut wolny. Ja pierdzielę! Nie no, graty, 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 graty. Brawo, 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 brawo.
Dawaj piętnaście tam.
Wybrali kopertę numer piętnaście. A w piętnastce znajduje się, uwaga, dziesięć złotych. <laughs> Brawo, jesteście najlepsi. Przypomnę tutaj, że teraz tutaj leży dwieście złotych.
Piętnastkę, piętnastkę biorę, piętnastkę biorę.
Dobra. Wsteczna piłka na szesnasty metr. Lopez.
pięćdziesiąt procent szans na pakę.
Tak, pięćdziesiąt procent jest na sto złotych. Jest dobrze. Wpada na nasze konto pięć dyszek. Brawo.
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra.
jeden, sześć, piętnaście.
Dobrze, no to sześć, poproszę.
Jest to zagranie na ścianę.
Dobrze. Dobrze.
Ładny gol.
Ładny gol. Dzięki.
Koperta. dwa, sześć czy dziewięć.
Numer dziewięć. dziewięć.
Dziewięć.
Uwaga, uwaga, uwaga. W środku macie dwa, sto złotych. <laughs>
No!
W końcu!
No!
Jaki numer wybierasz?
Jako że ostatnia akcja w meczu to jedynka.
W takim razie będzie to rzut wolny. Powodzenia, bo jeszcze chcę trochę siana. Szybkie tasowanie.
To te wielokrotności trójki były szczęśliwe.
Tak, naprawdę? pięćdziesiąt złotych. Strzał z lewej strony ostatni. I Gabor, interwencja! Hej! To było dobre. Panie Gabor.
A ja miałem wylosować.
Została ostatnia, to nie masz czego?
Całe życie drugi.
Tak, na razie masz jedenaście złotych. Ostatnia koperta. I ja wiem, co tam się znajduje.
Wiele osób mnie pyta, co zrobię z wygraną.
A tutaj
No i już potrzebuję ochroniarza, żeby ze mną wrócił do domu, prawda? Bo takie kwoty.
jest stóweczka. Zaraz przyniosę walizkę z kasą.
Safe! Do safe.
Gratulacje.
Dziękuję.
Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawiajcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Tutaj wyświetlają się Instagramy. Wszędzie. Wygraliście łącznie.
sto sześćdziesiąt jeden złotych.
jeden złoty.
Gabor sto jeden.
Szczęśliwi pieniędzy nie liczą.
Wynik spotkania wyświetla Wam się nad naszymi głowami. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Brawo dla zwycięzców.
Czyli dla wszystkich.
Czyli dla wszystkich.